Hej siemanko, z tej strony Night. Witam was na filmie na moim kanale. Dzisiaj będę grała w PIGGY. No nawet idealnie rundka się nie rozpoczęła, ale niestety jest w sumie nawet dużo osób na serwerze, ale brakuje no tutaj chociaż jednej to... Ale też piszcie mi w komentarzach, w jakie mapy mam grać. Nie mapy bojku, tylko te gry na Robloxie. No i wygrało teraz Centrum Handlowe. I ja bym bardzo chciała gracz, bo zdrajca jest trudny. Po prostu gracz plus bot to tylko trochę też to sprawia problemu. Więc jest gracz i to tylko jedno. No i ja jestem. Pięknie. Jeszcze w mojej jakby takiej ulubionej mapie jestem. Więc jakby trochę nie fajnie, trochę fajnie, bo jestem Piggy przynajmniej. Teraz będę musiała troszkę poczekać. Tutaj użyj pułapek albo ogłuszyć graczy, to wszystko tutaj wiemy. Został wybrany jako Piggy. Teraz musimy troszkę poczekać. No i... A Piggy się zawsze respi w tym samym czasie, a ja ciągle tego czasu zapominam. Bo tam... O, jest! Czyli 29 jakoś i przy drzwiach. Ja tutaj teraz szybko lecę. O, jest, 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 jest dziewczyna, jest dziewczyna, jest dziewczyna. Tutaj nie ma nigdzie uciec. I zawijamy ją. Bo oczywiście też w tej grze są takie, że na przykład kogoś dotknę, a to jakby nie zadziała. Ale ta osoba się zbagowała. Ale już kurczę. To jest jakiś chłopak ubrany na różowo. Oni chyba jeszcze żadnych zadań nie zrobili. A już, czekaj, zabijam, czekajcie, zabijam dwie, nie, ja zabijam jedną osobę.
O, tu. Jak tak szybko nabiega na skuleniu? Tak się nie da. O, jest, prawie, prawie. Nie no. O, tutaj Piggy zawsze wygrywa. Bo tutaj nie, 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 nie. Tylko może się zbagować przez save. Więc... O, jest, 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 prawie, prawie, prawie. Prawie, nie no. Jak oni tak szybko biegają na tym? Przecież tak się nie da. To są na pewno jakieś cheaty. Zacheatowali. Dobra, on tam jest. Ja mu wyjdę, tak. Kurczę, on tu przeszedł. Jaki człowiek. Nie no. Jak ta Nie no. Jak ja mam ją, przepraszam, tam złapać? Ona pewnie wyszła se po tym, po tym. Ale Piggy tak nie może. No i złapałam. W końcu kogoś złapałam. Dobra, idę po tamtego, bo ta dziewczyna może tylko czekać do końca czasu. A ten chyba gdzieś... Nie, nie wyszedł se. Co nie? Oślepili mnie jeszcze. To muszę te... No nie, no i czemu oni tak oślepiają? A, on ma taką coś. Ja muszę znów tam wchodzić. O, to chyba dziewczyna zaskoczyła. To idę jeszcze raz po tego chłopaka. On tam. Oby mi się udało tym razem. Nie mogę w to wchodzić, ale nick na szczęście widzę. Ja też muszę tak spróbować chodzić na... Nie no. Ta dziewczyna dalej tam jest. No i... Jeszcze pistolet mnie... Nie no. Od razu jeszcze postawię tutaj pułapkę. Żeby w nią wpadli w końcu. Jest dziewczyna, jest dziewczyna. Nie no, ten... On porozstawiał to z tą dziewczyną. Ale tu na szczęście zniknęło już. Bo ja nie mogę w to wchodzić chyba.
No i dziewczyna tu weszła. Ale nie. Tak widziałam. Ona tak to robi, ona przez to skacze. Dobra. Aha. Zapomniałam. Kurczę. Nie no, bo ja mam cheaty, ja mogę przechodzić w sumie przez wenty. Jak? Jak ja to robię? Dobra, i spróbuję to się do tej dziewczyny dostać. Próbuję, próbuję, próbuję. Dobra. Ale chyba nie może mnie to zabić. Dobra, idę. Idę, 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 idę. Tu już to jest. Więc nie. Mi się to nie uda niestety. A tamtej dziewczyny nie było w sumie. Ja, jeszcze ten na mnie nasłał tą. Nie no. I jeszcze w tym nie. Nie no. Ja muszę wiedzieć, gdzie to można kupić. Bo ja też takie chcę. Nie, tutaj... On tam był. Muszę tu postawić pułapę. Otwieraj już wyjście, nie no. Dziewczyno. Nie, oni tam już otworzyli, nie. W ogóle Piggy się może przez to zabić? Nie, ja nie mogę. Nie, oni już to otworzyli, dobra. Pułapka mi zniknęła, więc stawiam nową. Jest, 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 jest.
Jak ja mam cheaty? Nie no. Ja nikomu tych cheatów lepiej nie mówię. Nie no, tyle no. Nie, na pewno oni nie zdążą. I zabijam robota. Koniec gry, wygrałam chyba. Albo nie, czekaj. Ktoś uciekł? Uciekli! Dwóch zabiłem, ale dwojga uciekli. Sprawdzę, czy coś dostałam. No, dostałam. A piszcie mi też w komentarzach, na którego skina mam zbierać. Na razie mam tylko tego, bo ja właśnie zbieram na różne skiny, ale te skórki ekstra, to ja chyba nie wiem, czy będę na jakieś te zbierać, bo one mi się też słabo ładują, ale nie wiem na które. Oni tak już wybierają. A która to była ta? O, ta! Jest! Pokażę wam jeden cheat, który jest na tej mapie. I on jest nawet niezły, bo jak będziecie... W sumie nie, jak będziecie piki, no to właśnie nie możecie tam wchodzić. Więc jak będziecie tam... Nie, no to kurczę, ale dobra. Jak będziecie tym, no, człowiekiem, no to tam się schowajcie. Nawet jak będzie infection, to żadna piggy was tam nie dorwie. Jak będzie tylko zdrajca, no to wtedy jakoś. Oczywiście od razu tam biegnę, żeby wam pokazać. I będę tam chyba cały czas się chować. Patrzcie, tu się wchodzi. Czekaj, na ty to? O, jest, widzicie? No i na to, te, choć ja wolę na tym, bo na tym na bank na stówę nic tutaj nie złapie. Więc też już się obudziłam. Ten zrobił to. Ja biorę amunicję. Jak ktoś... Dobra, jak coś to będę tu uciekać w sumie. Nie ma nigdzie pistoletu? Nie ma. Albo tędy jeszcze przejdę.
Tam jest ammo, ale ammo mi niepotrzebne na razie. Dobra, daję ten, daję ten. Tu gaśnica. O, Piggy jest tam na dole. Mnie nie dorwie na bank. Jest kolejny, jest kolejny. Nie no. Zapomniałem, że to infection w sumie. Nie, bo będę pewnie ostatnia. O, ja tu próbuję wejść. Ja tu się nie da chyba. Dobra. W ogóle co to jest? Nie. Nie, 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 nie. Dobra. Ja tu chyba muszę stać. Bo tyle już tych pigi jest. Tam jest jedna. Tam chodzi zarażaczka. Bo ta w sumie zabija je. Ale ona tu idzie, dobra. Ale na pewno ona tu nie wskoczy. No już wiem. Ona wie. W ogóle mało osób jest na serwerze. Gdzie było to potrzebne. Ile próbuję? Tutaj szybko. To jest tylko gaśnica. Czy tego tu nie mam? Tu nic nie potrzebuję. Kurczę, nie, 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 nie. Kurczę. O nie no. Dobra, szybko tu klucz, klucz, klucz. To stołówka. A co to jest? Nie!
Nie! Chyba jestem ostatnia. Nie no. Nie byłam ostatnia? W ogóle co to było? Co to jest? Dobra, nie wiem, co to jest, ale to jest chyba stołówka. Albo jeszcze chyba takiego wampirka. Ale tu nikogo już nie ma. Tu też nikogo nie ma. Nie, ma niewidzialność. Koniec gry. Tutaj była. Tu jest ta osoba. Teraz ona ma niewidzialność. Ale w ogóle gdzie jest ten wampir? Potem go znajdę. Ona też zabiła tego? No, go bardzo trudno zabić. A w sumie, bo jak tyle pigi, to centrum handlowe daje. Nic nie daje. Nie wejście na centrum. Tak jest. Bo jak będę pigi, to to będzie źle. Bo drugi raz nie mogę być w centrum handlowym. Czy kto był? Dobra, ja nie widziałam, bo nie patrzyłam się w inną stronę bojku. Ale chyba nie ja. Dobra, jest. Jest. Nie! Czemu ja to zrobiłam? Kurczę. Co ja zrobiłam? Nie. Zapomniałam o tym. A to chyba bota wybrali.
Ja już wiem, jak tu wleźć. Okej. Chyba na tym kończymy dziś ten odcinek. To pa pa!